Siemanko, widzę, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy znowu grali w Minecrafta, tego na Robloxie. Ale tym razem bez Dawida. Bez jednego powodu. Ci, co oglądali, wiedzą, że spróbowałam on Dawida wtedy sprankać na to, że Herobrine istnieje. <laughs> To było do dupy. I on się nawet na mnie nie popatrzył ani razu. Dlatego mam teraz w głowie takie coś, zamiast go przekonać, że Herobrine istnieje, ja go zabiję. Wiem, to głupio brzmi i tak trochę bez sensu, ale mam zamiar go zabić i wtedy pokazać się jako Herobrine. Znaczy, jak to powiedzieć? Przyjdę jako normalnie ja. Ja normalnie przyjdę. Powiem mu, że robimy egzorcysty przed Herobrine'em. I on coś tam pewnie powie, że to jest jakieś głupie, no ale że dobra. I czekajcie aż. Jezu, ile tu jest rzeczy. Trzeba nowe skrzynki zrobić, bo tu już nie ma gdzie chować rzeczy. Tylko gdyby te skrzynki się w ogóle łączyły, byłoby to fajnie. Dobra. A więc egzorcysty będziemy robić. Będzie oje przygotowanie. Chodzi mi. W ogóle te śnieżki. Będą tu jakieś pentagramy. Już się przygotuję. Ja mu powiem. Muszę tylko jakiś słaby blok pod niego dać. Dobra, i dam coś w stylu, tylko lód chyba przez lód widać. O nie, bo woda. To może zamiast lodu weźmy dirta jednego. No, wezmę jednego dirta i go postawię. I powiem mu, żeby on stanął normalnie. No i on se stanie coś tam. I wtedy ja wprowadzę swój plan. Nie, nie, nie. I to on se tu stanie i to tyle. I ja wtedy pójdę. O, tutaj. Ja Dawidowi powiem, żeby on nie wchodził na przykład tutaj, ponieważ to jest moja jaskinia. I nie chcę, żeby coś na przykład. O nie, bo to za szybko. Czekajcie, a to. Próbuję zrobić takie coś.
Dobra, jest git. Tylko czy ta dziura będzie wystarczająca? Coś mi się wydaje, że nie. To ja to jeszcze odrobinkę zmniejszę. No, wiecie, o co chodzi? No jak on będzie się tak spadał, to po spadnięciu on nie ma żadnej tej zbroi i to jest mój pomagacz, ponieważ ja jestem jedyny z zbroją, bo zrobiłem się żelazną, bo po to kopałem, tylko ja mu zbierałam żelazo na zbroję. Poczekajcie. Dobra. Jesteśmy. Zabudowuję to dalej. Jeszcze mam tam swoje zejście, żeby zobaczyć później, jak to jest. No i jak on się tam spadnie, zginie. A czy ja bym też nie chciał, żeby on zginął, bo mi chodzi o to, żeby mu udowodnić, że Herobrine istnieje, którym ja będę. No, a zabijając go, tego mu nie udowodnię. Albo w sumie zabijmy go. I wtedy, kiedy on będzie się wracał, to jako Herobrine mu wyskoczę. Mhm. Przykład on tam będzie sobie na przykład. Na przykład zostawię specjalnie w jednej ze skrzynek kilofy, żeby mógł się dokopać do swoich itemów. I ja wtedy mu jako Herobrine wyskoczę. To jest idealny plan. Nie, to na Dirta trzeba. I to po prostu będzie takie coś. Dawid, wejdź na Dirta. I będę robił pentagram i powiem mu: patrz się w górę. Kiedy ten, to ja mu zniszczę ten. Powiem mu, żeby patrzył się w górę. I wtedy pentagramy będą się dziać. Ja stanę. Będę coś robić, jakieś kamehameha. Niech kurczaki cię uzdrowią. Kamehameha. Zejdę. Zejdę i go podkopię. I on wtedy spadnie. No to to był krótki filmik, tylko wam pokażę. Więc pamiętajcie, na kolejnym filmie z tego będzie Dawid umierał. O, już się nie mogę doczekać.